Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem MrVarthusPL, a dzisiaj ze mną jest.
Mister Kacpi 1445.
I jedziemy! No przyspiesz trochę. Juhu! Łe! Prawie spadłem. O, fuck. Nie udało się. No dobra. To dalej. Ogólnie nie wiem, czy słychać dźwięki.
Nie!
O ja pierdzielę. O, matko. Jedź. Jedź. Dobra, dalej jedziemy. Juhu! Jest, udaje mi się to.
To śmiesznie wygląda.
Nie, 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 nie. Au, dobra, ała! No i tak jedną gwiazdkę mamy przez to, że mnie rozjechali.
<laughs> Siadaj.
Szybko jedź! O, no to ham.
No ja go chciałem.
Same practice.
Jedź. Kurde, zmienia mi się broń cały czas. <laughs>
Tak.
Dobra, wezmę sobie pojazd. Nie, zapomniałem, że nie mam na pojazdu.
<laughs>
No nie! No jaki?
Co się stało?
No! What the fuck, man?
Co, gdzie jesteś?
Muszę zwiększyć dźwięki. Podgłośnić troszeczkę. Bo nie wiem...
Ej, cofać.
Nie no, jak jest na 75 to musi być słychać.
Cofać po ciebie?
Nie wiesz?
To nie cofam.
Someone had better buy me a drink.
Siadaj.
Myślałem, że webshota trafię. Albo. Gdzie jedziesz?
Oj, to...
Gdzie jedziesz?
Do sklepu.
Do nieznanego jedziesz.
Only one thing can make me feel better.
Było coś słychać?
Who else wants to try me?
Co?
Było coś słychać?
Nie.
Bo coś siostra do mnie mówiła. Tak się pytam, czy... O. Czy słychać było? Przez Skype'a.
A może być to. O, tam było chyba coś. Albo i nie.
Najwyżej wyciszysz, dobra?
Jeszcze muszę coś zrobić. Jeszcze...
No weź, bo...
No tak, bo mi ścina troszkę. Nie, wysokie. Nie, no dobra, może być. Jednak Saints Row to jest wymagająca gra, jak się nagrywa.
Tobie ścina na ultra, masz 22 FPS przy nagrywaniu, to ja mam tyle bez nagrywania.
Nieprawda, mam na wysokich i mam 19 FPS-ów.
O, to coś się stało, bo wcześniej miałeś mniej.
Wiem, wiem. Jak mniej więcej miałem.
No, więcej znaczy.
A w ogóle po co tutaj przyjeżdżasz, skoro teraz mamy misję, żeby tutaj później przyjść? Steelport nadchodzę. Co?
W sumie to nie wiem.
Po co ty to robisz? Po co ty... No i po co ty to robisz? No i... Jaki cheater? Prawie... <laughs> Co to za cheater? On ma bronie ulepszone! <laughs> Jaki cheater? Ja nie gram z takim oszustem. Ja pierdzielę. Aha. A! What the fuck? A! Nie, nie chcę zginąć. Nie, nie, nie chcę umierać.
Nie zapauzował.
<laughs> Dobra.
Ej,
Robimy misję.
możemy jeszcze cięcie chwilowe zrobić?
A po co?
No bo muszę coś pójść sprawdzić.
A no dobra. Okej, jesteśmy z powrotem.
Tak, jesteśmy. Niestety. Chłe, chłe.
I robimy misję.
Hey, I don't like getting banged up. How's the crew settling in?
Man, we gotta get a new place. That studio shit ain't working at all.
Spent too much time in posh hotels?
Ile dzisiaj misji?
<laughs> I can't help it that the rest of the world treats the Saints right.
A nie wiem, zobaczy się jeszcze.
Doesn't mean we should get soft.
I hear you. Listen, how about you and me roll around the city and see what Steelport has to offer?
<sighs> You convinced me.
Muszę zmienić głos.
Meet me.
Cholera.
Czego?
No bo zły głos dałem. <laughs> I mi się nie podoba.
This car could use a little tuning. Let's find a rim jobs and get it cleaned up.
Jaki chcesz taki, wiesz.
Chodź.
Ja sobie znajdę swój.
Aha.
Albo swoim pojadę.
Shaundi's taking this thing with Gat pretty hard.
You think it's easy for me?
No wiesz co.
I know, but you're always pissed off.
Nie, nie wiem.
Our girl's not as crazy as you.
Who said I'm always pissed off?
Mocny ten neuron.
How long were you rolling with Gat anyway?
A while. He was around when I first joined the Saints.
O, muszę skorzystać.
Shit, what was he like back then?
Fucking crazy. And we all loved him for it.
Muszę zmienić głos. Poproszę przeszczep. Implant głosu poproszę.
Serio?
We need to increase our brand awareness.
Dziękuję.
Thinking a line of kids' cereal.
No co ty robisz? Jaka autko?
I don't like being the bad girl here.
A, Rajcaster. No wsiadaj, pierś. Dzięki.
Czego tak cicho jesteś?
Ja?
No?
Bo nie komentuję.
No powinieneś.
Cicho. Ja wiem dobrze, co powinienem, a ta pierś strzela we wszystkich, gdzie popadnie. A ten bączki kręci. Au.
This is what seems the thieving magpie overjaw.
Gotowe.
Car's got some more style. Now it's our turn. Head to Planet Saints.
Odpicowana.
Narcissistic much?
Nothing wrong with one love.
I don't need any help there.
We need some driving music.
As long as it's good.
Ja to tylko zrobiłem, żeby zaliczyć misję.
Yeah.
O, teraz będzie fajnie, będę śpiewać.
You remember this? Come on.
Nice.
Mój ulubiony moment w tej misji.
Ładny ten głos ma postać. Nie?
Oczywiście.
Got to find a reason things went wrong. Got to find a reason why my money's all gone. I got a Dalmatian, and I can still get high.
You know it.
I can play this guitar like a mother.
Zaraz mi wyprzedzi Kacpi. Już to widzę na minimapie.
O, oho.
O fuck! To sobie nie pośpiewamy. A ten jeszcze ucieka. Ty już przestrzelisz śpiewać. Ej, samochód jakiś. Fuck. Dzięki, wiesz, Kacper.
I tak to jest dwumiejscowy.
Spadaj. Mogłeś piersia chociaż wziąć. Już to nie pośpiewają.
U mnie śpiewają.
No bo ty se jedziesz cały czas.
<laughs> O Boże, co to jest?
I pierwsze lepsze co jechało. Okej, wchodzimy. Au. Pam, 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 pa, pam, pam. Fajnie. Nie. Ładne ma włosy, nie trzeba ich zakrywać.
Powiedz mi, kiedy mogę wyjść, żeby ci ten ziutki nie wyskoczyli.
Okej. Jeszcze szukam jakiegoś stosownego ubrania.
Czaśnij takie jak ja. No nie powiesz mi, że brzydkie.
No nie wiem. W sumie to, co miałem, było ładne. O ten. Tylko że bym dał ciemniejsze. Ja bym dał bardziej żółte. Bym dał bardziej czarne. Chyba, nie wiem, czy się zmienił kolor na bardziej czarny.
Co?
Wystraszyłeś mnie.
Ładnie jest.
Nie wychodź jeszcze.
Już za późno. Akurat wyszedłem, a ty nie wychodzisz.
Time to go. What the fuck is that thing?
Is that shit?
Something angry.
Yeah, that thing.
Very angry.
<laughs> Mama to mnie bije. Okej.
This guy means business.
You just tossed a fucking car!
He on steroids or something?
That or something sounds right.
Time to tip on out of here.
Gdzie on stracił głowę?
Good plan!
Jak gdzie on stracił głowę?
To znaczy, gdzie on ma głowę?
Znikł. What the fuck? On ma głowę.
Nie ma.
No ale jemu przecież powinna wybuchnąć. <laughs> Papa! On sobie znajdzie auto.
That big fucker wasn't normal.
A little bit of an understatement.
Czego wyskoczyłeś?
I've seen some scary motherfuckers, but the way he was shrugging off bullets?
Well, he's dead.
Bo się pojawiło ten.
At least I hope.
I hear that.
Że za chwilę porzucisz jednego ze swoich zwolenników?
No wow.
Down a cliff.
Nie zdążyłbyś.
The Saints rule everywhere.
Gdzie bym nie zdążył?
No to... Wielce Kacpi nie pomyślał. Hej.
O, torcz!
No nie mów.
A no mówię, i to w dodatku nie mój.
Ups. A ja chyba mam torcza, ale nie mam dostawy pojazdu, żeby sprawdzić. Jedziemy. Nie! Nie! Ale ty... Coś ty zrobił.
Skończyłem misję.
Aha, dobra. Trzeci poziom szacunku. A nie, ja stąd wychodzę. A ten se poszedł gdzieś.
O. Jakaś modyfikacja.
Czy ja wziąłem stąd lalę dmuchane? Wziąłem. A zrobiłem operację gangu?
Zrobiłem. No spoko.
Sure beats dancing.
Your reign of terror is over, Saint.
Cześć.
Need some more bullets.
Au.
Idę po swój standardowy ekwipunek, bo ja nie lubię z tymi gównami biegać.
Okej. Tak w ogóle snajperkę mam, bo sobie operację gangu robiłem. Już pamiętam, tylko że jutrzenki. I snajper był i go zabiłem.
On kłamie, cheatował.
Udowodnić wam, że nie czytowałem. Nie ma. Nie ma kodów. Teraz coś myśli, żeby coś, wiecie, żeby coś wymyśleć na mnie.
I co jest lepsze, TEK Z10 czy kwiatuszki?
Kwiatuszki.
Zaraz wracam.
Kwiatuszki. Kwiatuszek jest piękny. Okej. To jest coś wspaniałego. Tylko że się zbugował. Zbugował się? Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. O, teraz jest dobrze. Okej. Flashbang! No weź, pedale! Pedofil mnie goni! Pedofil, mama!
After that, I could use a massage.
Haha!
Mszczę się. O fuck.
Mama, pedał mnie goni! Mama!
O nie!
Mama! No jaki cheater? Haha! Nie, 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 nie mówcie, nie, nie! Tak, pal się! Płoń! Ale piękna zemsta. Naprawdę, zaiste.
Teraz mnie nie ożywi.
No tak!
Też mam szedł.
On ma szczytowany ten. Już na samym początku miał szczytowany. <laughs>
O nie! Teraz Warthus będzie czytował.
No nie, tak, ty jesteś czołgiem i to jest takie głupie, głupsie. Głupsie.
No, przepraszam za pieszka. Bo szczeka w tle.
Nic się nie stało. Mój piesek został na parterze.
Someone had better buy me a drink.
Tak, powodzenia! Ja mam tutaj jechać koło ciebie, wiesz? Papa. Panie policjancie. Zwiększę sobie.
Czego tak krótko?
No nie wiem, ale ja teraz jestem czołgiem.
O, naprzeciwko ciebie jestem, fuck.
Widzę cię.
Koło ciebie.
No dobrze mówisz, że ta gra mnie bardziej lubi. Tylko że jeśli chodzi o czołgi, to jesteś mistrzem. Nie lubię jeździć czołgiem. Znaczy, nie lubię w Kotku i Myszce być czołgiem. Nienawidzę. Wolę co innego.
A ja ciebie mam rozwalić, chłe, chłe.
No jaki? No jaki, kurde? O, zdjęcie. Siema, Emil.
The Saints rule everywhere.
Przepraszam. To było niechcący. Młahaha. Młahaha. Młahaha.
Się boję wiedzieć, co on tam robi.
Przyjadę cię. A on dalej jest jeszcze. Jaki? O nie! No nie!
Za ile mnie złapiesz?
Jak się czas skończy, chociaż. Jakbym był helikopterem, to byś już dawno leżał na ziemi.
No tak, bo on wystarczy, że we mnie raz trafi, a ja w niego muszę czasami i...
No tak! Przez rzekę ma przejechać! Mi się nie chce.
<laughs>
Dobra, let's finish it.
No nie!
Juhu! O, jakiś gościu... A nie, to on nie łowi ryb. Myślałem, że on łowi ryby. Se tam wjechał. O, stąd cię trafię, ha.
O nie, teraz każą mi do ciebie jechać.
O nie, to już za późno.
O fuck. On kampi, kamper.
No tak, kampię tak, że się nie mogę normalnie stamtąd wydostać.
<laughs>
Nie, nie, nie wjeźdź, nie wjeźdź do wody. Dziękuję.
Jak wjedziesz do wody, będziesz tchórzem. Łe, łe, łe.
On się cieszy, bo pierwszy raz wygrywa.
Cieszę się, bo w końcu mnie cheater nie zdjął na strzała.
Bo cię nawet nie trafiłem. Nie, nie, nie wjeżdżaj do wody, nie wjeżdżaj do wody. Wyjadę. Nie, nie wyjadę.
Nie!
Zobaczysz na nagraniu, że to nie moja wina.
Dobrze.
O nie. Ja jestem z powrotem, lololo.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
3, 2. Nie, jeszcze, jeszcze na hita mogę cię wziąć.
To wysadziło mnie.
Jeszcze raz. Co to?
Nie!
Ostatni raz.
No.
No nic się nie stanie. Czym jesteś?
Wultura. I zobaczycie, że ja w niego muszę 50 miliardów razy trafić, a on we mnie raz trafi.
Aj, takie życie. Nie! Nie, nie chcę wpaść do wody. Przenigdy. A!
Couldn't last any longer than that.
Nie! Nie! Nienawidzę jeździć motorem. Znaczy, lubię, ale nie umiem. Lubię, ale nie umiem.
Tak, jeszcze jak będzie mi ciebie cofało, to na pewno cię zabije.
A szkoda, że nie nagrywasz, to byś to udowodnił. Matko, jak trzęsie.
Bo teraz ciebie centralnie waliła, tobie 1/3 HP nie zlazła.
Juhu! A ile ja mam HP?
Teraz?
No.
1/4.
A teraz? Nic, pewnie.
Teraz tyle razy dostałeś i jeszcze nic ci nie spadło.
What the fuck? Oh. No i ciekawe, czy miliard razy strzelałeś.
Szczerze?
Trafiałeś, no.
No to cały czas w ciebie strzelałem. O, fajna nuta.
<laughs> U mnie nie. Ja mam na bladzie.
A ja mam na swojej.
Like black lights.
Na mixtape'ie.
Tak.
Na tej kasecie takiej.
No.
Ma, tak, jak tak daleko będziesz, to powodzenia, wiesz?
Dzięki.
Jeszcze mi cię cofa. Widzę, po znaczku.
Udowodnisz na nagraniu. Może cię...
Po znaczku, po samym znaczku widzę. Znaczy nie cofa, tylko do przodu jedziesz u mnie.
Fuck!
I'm always on when it counts.
Muszę wygrać.
Nie wygrasz, wygrasz. Nie bój się. Znam cię. No jaki cheater!
Gdzie to mnie prowadzi? What the fuck?
<laughs> O. No co? O, wygrałem.
A to, że ja ciebie wysrałem na taką <laughs> samą odległość od ziemi i ty przeżyłeś. I nie spadłeś z tego motorku, a mnie tak samo wysrało i nie przeżyłem tego. I spadłem, znaczy się. Takiego ma farta Varthus.pl.
Nie chcę, żebyś mnie za to zabił.
A patrz, co tu jest.
Gdzie?
Tutaj, gdzie jestem.
Pewnie Lala. Albo po prostu ty. Kasa.
Czego nie wchodzisz?
<laughs> Ej, no dlaczego twój shotgun wystaje za ten cheaterze? No kurde, ostatni koktajl. O, chociaż mogłem nie mówić tego na głos. Bo przytrzymam lewy.
Nie!
No to mnie ożyw. Dobra, jak chcesz to... Dobra, przytrzymuję lewy.
Nie! Już cię ożywiam. Tany, tany.
Dobra, naciskam lewy, jak mnie zabijesz. Naprawdę. Mówię na serio. No. Dzięki, że mnie zabijesz.
O, kasa.
This is my town.
I filmik. Jaki snajper! <laughs> Snajpa.
No i on się chwali, bo masz cheatowaną postać. No cheatowaną postać ma, no. Napiszcie w komentarzach, czy wam się to podoba, bo mi nie. Zabijesz mnie, to lewy przytrzymuję.
Dobra.
Dobra. Dobra. O, nie zdążyłeś, miałeś farta. Bo już trzymałem. No, widzicie jaki cheater? Widzicie? Co za cheatuch? Cześć! O, dobra. Po co my to robimy? O, jedna z moich ulubionych misji.
Po amunicję jadę.
Bo ty jesteś cheaterem, już masz dostawę pojazdu. Nie to. O to.
Ja zawsze na początku kupuję dostawę pojazdu.
No jeszcze niedostępna. Z powodzenia.
A co? To...
No, dostawa pojazdu niedostępna.
Troll. Nie sądzisz?
Tak.
Amunicję kupię i jedziemy na misję. Może to zrób w dwóch partach, jak chcesz takie długie. Czy coś.
No to zakończymy teraz.
No to my się z wami żegnamy. Na razie, hejka, pa, pa, pa.
No i ja byłem MrVarthusPL, ze mną był
Mister Kacpi.
1445.
Nieprawda. <laughs> Nie żartuję.
No i trzymajcie się, cześć!
Komentujcie, subskrybujcie i dawajcie łapki w górę.
Nie! Jego nie!
Ja nie wstawię tego.
No to nie komentujcie i nie subskrybujcie i dajcie łapki w górę, jak się wam podobało. O, jeszcze na do widzenia ktoś dzwoni.
I got an inside tip if you want to take out some luchadors.
Goodbye.
They spar down at the campsite about this time.
Pa, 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 pa!